Przechodząc od sloganów do rzeczywistości, możemy powiedzieć, że dla nas, Polaków żyjących na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej w 2010 roku najważniejsza jest Polska suwerenna. Suwerenność, którą zdeptano, podpisując traktat lizboński. Uczynił to świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński. Jego zaplecze polityczne wystawia teraz nowego kandydata, który kontynuuje linię polityczną swojego brata. Natomiast Bronisław Komorowski w swoim haśle mówi: bądźmy razem. Zapytajmy wobec tego, bądźmy razem z kim? Z czterema koteriami, które zainstalowały się w Polsce 20 lat temu na podstawie porozumienia magdalenkowego, czy też bądźmy razem my Polacy i odrzućmy te fałszywe elity i głosujmy na jedynego kandydata, który mówi po polsku, mówi w interesie rzeczywistych interesów polskich. Tym kandydatem jest Andrzej Lepper. Dlatego w pierwszej turze wyborów będziemy głosowali na Andrzeja Leppera.